Mamy dzieci. Dzisiaj będę reklamować 4 najlepsze książki dla dzieci po polsku. Zaczniemy od encyklopedia o psach. No to jest taka książka i opowiada o rasach psach i opowiada z jakich krajów oni pochodzą.
Możemy zobaczyć. Przepraszam.
Oni opowiadają, jakie one mają hobby, jak to. No to tutaj jest, jak widzicie, pieski.
U, jaka ładna, co? Uuu.
Takie ładne pieski, fajne. A to jest taki fajny mopsik się uśmiecha, no fajny.
Hej.
Tutaj jest taki pies bokserek. O, wygląda, jakby był smutny, co? Ludzi widzicie?
Bo nie dali mi jedzenia.
O, nie dali mu jedzenia. Tu najpierw zaczniemy od Ardley Terrier. To jest taki piesek, który ma taki ładny ogonek, krótki.
Dlaczego nie mam takiego długiego ogona, tylko krótki?
Ma krótki ogonek i ma i tak fajnie się ma takie fajne spojrzenie.
Takie miłe, co?
Tutaj jest Akita, taki pies, który pochodzi z Japonii.
China
I kiedy jest małym dzieckiem, no to wygląda jak uroczy mopsik.
China Airlines.
I ten dorosły wygląda tak bardziej poważnie, jakby bardziej chronił rodzinę.
Was made in China. I like your cat because
A tu jak? Ja to wilk. To wygląda jak wilk.
A ten pies wygląda jak wilk.
No faktycznie typowy taki, co?
I on pochodzi ze Stana z Jawendoceno.
Alaska na Stany Zjednoczone. <laughs> Ojeju, ten to jest.
O, ten pies to trochę wygląda jak pitbull, tak.
O, właśnie, może dzieciom pokażę. Jak widzicie takiego pieska, to lepiej spierdzielać.
Uciekajcie do domu.
Uciekajcie. Uciekać lepiej do domu. U nas taki piesek jest.
Pokazałem wam trochę, opowiedziałem wam o tej książce trochę.
A kto napisał, kochanie? Kto napisał w ogóle, jakbyśmy mogli polecić, słuchaj.
No i jeszcze ktoś napisał, ta książka jest przez Feniks i cena jest 19,99 zł.
Z tyłu chyba, co? A kto to napisał? A możemy zobaczyć, kto to synuś napisał?
I nie pisał to.
Jakiś, bo ja nawet nie wiem. Feniks wydawnictwo, co? A już co? O, tutaj. A jest, kochanie, co jakby, co tutaj?
A tak. Napisał to ja.
A, faktycznie wydawnictwo Feniks.
Tak, napisał to wydawnictwo Feniks.
Feniks.
No to jeśli tą książkę chcecie sobie kupić, no to kupcie sobie internetowo albo z biblioteki, albo z
W księgarni, co? W księgarni.
China Airlines.
księgarni.
W księgarni, co?
Jeśli księgarnia nie ma tej książki, no to tylko trzeba powiedzieć, żeby oni to zamówili.
Made in China. The cat from China.
No właśnie, tak jak co, my poprosiliśmy, to już na drugi czy trzeci dzień, jak
Airlines.
Tak.
byliśmy w Polsce, to mieliśmy taką możliwość.
China Airlines. I made.
Okej, no to teraz przejdziemy do drugiej książeczki. Ciekawe, dlaczego triceratopsy miały rogi i inne pytania na temat dinozaurów. No to jest taka książka.
która jest o dinozaurach. I tam mówią różne fakty o dinozaurach i mówią, jak dinozaury wyglądały, mówią, jak dinozaury się walczyły, mówią, jak dinozaury się broniły i mówią, jak dinozaury miały uczucia, co one jadły. No to zaczniemy sobie patrzeć na zdjęcia. Napisał to
Triceratops!
Triceratops jako żart, ale jednak to jest Rod Ferdował.
A tak i tak pisarz.
I tutaj jest spis treści. Tutaj jest, ile dinozaurów żyło na świecie. Tutaj są różne zdjęcia dinozaurów.
A w ogóle to są ładnie, w ogóle śmieszne są niektóre te obrazki. Kiedy żyły dinozaury też, co Krzysiuniuś? Albo czy dinozaur miał wielką paszczę?
I tutaj jest, czy dinozaury miały wielką pasę. Uuu, to trochę wielka pasta. Widzicie, jakie ostre zęby dinozaury miały dzieci?
No tam.
Uuu, dinozaur zaatakował.
No, one mogły zaatakować i wiadomo, żeby go zjeść.
Który dinozaur atakował nosem sprężynowym?
Sprężynowym. Prawda, jest dużo ciekawych tutaj rzeczy.
Tak. Taka ciekawa książeczka.
Przy okazji sobie jest dużo też, te rysunki są bardzo interesujące.
No to jest taka ciekawa książka o dinozaurach. Jeśli chcecie ją kupić, jak mówiłem, to we księgarni.
A w jakiej cenie?
I cena to jest 2 funtów i 49 pensów.
Krzysiuniuś kochany. To w Polsce gdzieś około 10 zł. To 10 zł.
10 zł.
I to jest, tu macie, a jeszcze tu są, o, cała kolekcja książek z serii Ciekawe Dlaczego.
To jest taka ciekawa książka. A tutaj jest cała kolekcja. Tak, serii ciekawe dlaczego.
Okay.
Okej, przeniesiemy się do książki Kicia Kocia na rowerze. To jest taka książka o takiej kotce malutkiej, która się uczy jeździć na rowerze. Za pierwszym razem tatuś ją prowadzi, ale tatuś niechcący ją puszcza i ona się przewraca i sobie stłukła kolano.
Ona miała
No i później ona nie chce jeździć na rowerze, ale
koła.
później tata powiedział, że nie ma, że nie trzeba się martwić i wtedy Kicia Kocia zaczęła jeździć na
Tak, no troszkę to wypadki muszą być.
No.
rowerze i się nauczyła w końcu jeździć.
Tak, ona się po prostu nie ma czym przejmować, tak
Krzysztof, Krzysztof, Krzysztof.
No to
jeździmy.
Krzysztof, jakby coś, to ona miała to specjalne koła z tyłu, żeby pomagały jej jeździć za pierwszym razem, no.
Tak, tak, ale później już te kółka trzeba było odczepić.
No. No i sama umiała, jak odczepiła.
i ta książka jest napisana przez Anitę Głowińską.
Mhm. Tak, bardzo ładnie. Jak po polsku dziecko, pięknie czytasz po polsku.
I to jest
A w ogóle do szkoły polskiej nie chodzi, synuś.
ze serii Media Rodzinna.
No, a ty, synuś, nie chodzisz do szkoły polskiej, co?
Taka dla całej rodziny.
A tak ładnie operujesz językiem polskim, bo ty...
To pokażę wam w środku, widzisz? Tutaj Kicia Kocia się bawi, tutaj są jej rodzice.
Tutaj Kicia Kocia dostała pierwszy raz rower.
O, nawet jest pokazane jak rowerek, co? Wygląda.
Tutaj Kicia Kocia jak sobie klaksonem od roweru sobie jak trąbi.
Dyn, dyn. Trąbi. Dyn, dyn.
Tutaj jest tata i jak mówi, że oni idą na rowera. Tutaj jest koleżanka Kici Koci, a to jest Kicia Kocia.
Na specjalnych kołach.
Tutaj jest Pacek, jak pamiętam, Pacek, który jeździ sobie na rowerze, to jest kolega Kici Koci.
Na Kicia Kocia na kołach specjalnych jeszcze.
A tutaj jest taki...
Ładną lampę mają taką wysoką.
Patyk, żeby tata nie stracił kontroli nad Kici Kocią.
A nie, myślałam, że się zdenerwował. I gonił jakiegoś pająka.
I tutaj jest Adelka, a tutaj jest jak tata je wiezie Kicie Kocie, jest zdjęcie. I tutaj jest jak tata niechcący puścił Kicie Kocie i Kicia Kocia pojechała i się wywaliła tutaj. I Kicia Kocia wróciła do domu, ale on nie chciała jeździć najpierw na rowerze, ale później już chciała. I to jest jej stuknięte kolanko, mama przetuliła, na pewno dała plasterek, tata ma
Aha, rozdarte spodenki.
zdarte spodenki.
No jakby coś wysła plusaki z Kici Koci cała rodzinka.
No i to jest koniec tej książeczki ciekawej. Można ją kupić w bibliotece.
A nauczyła się jeździć?
Cena to 7 funtów i 90 złotych.
7,90, czyli nie 7 funtów, bo u nas by Niuniuś to by była chyba 2,30, co? W Polsce 7,90, tak 2 funty. 7,90 i powiedz nam tylko, czy Kicia Kocia się nauczyła jeździć na rowerze, czy nie?
Nauczyła.
<clears throat> Aha, myślałam, że go wyrzuciła.
Mam trochę zagadek. Możecie odpowiedzieć to na własnych linkach, na YouTubie po prostu napisanie.
<laughs> Na YouTubie.
Przez pisanie. Czy Kicia Kocia jest malutka, czy dorosła? Czy Kicia Kocia od początku jeździła na czterech kołach, czy na dwóch kołach? I czy Kicia Kocia miała klakson na swoim rowerze?
Ciekawe zagadki. <laughs> Zgadujcie.
A ostatnia książeczka to jest taka ciekawa, najlepsza książeczka, można powiedzieć.
Chyba najlepsza. Twoja, taka chyba ulubiona twoja?
To jest moja ulubiona.
Tak, ulubiona, na pewno ulubiona?
Moja. Tak.
Seriously? <laughs>
To jest przez Mądra Myśl.
O, tak.
Dawniej i dziś. Jak żyły dzieci przed 100 lat, to jak żyją dzisiaj. To jest taka książka edukacyjna. No to na pewno biblioteki polskie mają takie książki, bo to jest taka edukacyjna.
Tak.
To opowiada, jak dzieci żyły 100 lat temu i jak żyją dziś.
Przysłoni żaluzje, kochani.
No to oni mówią tam, jak się dzieci kiedyś, jakie dzieci kiedyś miały zabawki, a jakie mają dziś.
Wszyscy nas widzą.
I pokazywało, jaka była komunikacja dawniej i dziś. I pokazywało, jak było w szkole dawniej i dziś. I jest te inne tam są rzeczy. No i...
A pokażesz nam w środku?
Jak ona wygląda?
I tutaj jest, a tutaj jest seria Mądra Mysz to ciekawe opowieści dla dzieci od lat 3.
No właśnie, może pokażemy.
I tutaj są kolekcje.
Może pokażemy. Pokażemy, jakie są serie. Mechanik, śmieciarz, o, śmieciarka, strażak, rolnik, kocha żonę.
Mam taką śmieciarkę. I też jest druga książka, taką mam ją. Pojazdy dawniej dziś i we gospodarstwie dawniej dziś. To jest taka kolekcja dawniej dziś, ma 4 książeczek. No i wejdziemy sobie do tej książeczki.
Tak.
Witamy w tej książeczce. Bardzo ciekawa jest. Tutaj jest rodzeństwo dawniej Jadwiga i Franek i rodzeństwo dziś, Tomek i Ania. Wchodzimy do tej książeczki i otwieramy ją. Tutaj jest strona dawniej, tutaj jest strona dziś. Tutaj pokazuje, co było w domu kiedyś. Tutaj pokazuje, jak był pokój służącej, pokój do pracy, sypialnia, sień i kuchnia i reszta toaleta. No.
Dobrze, mówi długo, bo to jest długa książka.
Dziś to jest dom dzisiaj, klatka schodowa, mieszkanie na poddaszu, mieszkanie na piętrze, mieszkanie na parterze, przedpokój, łazienka, pokój dzienny, kuchenia.
Już bardziej luksusowo, co? Trzeba pokazać wszystko.
A tutaj jest jak dzieci kiedyś
No, nie było wanienki, co?
myły się.
Miseczka była taka, bania taka przygotowana do mycia.
Tak, no. A tutaj taka służąca zapala taki kocioł.
Rozpalała co w piecyku takim.
O, tak, piecyk.
Mama też kiedyś w takim piecyku rozpalała.
I tutaj jest dziś, jak dzieci idą się wymyć, coś zrobić, jak dzieci się idą wymyć.
Centralnym.
Kłócą się, kto wejdzie pierwszy, to takie trochę śmieszna akcja.
No właśnie, co? A tutaj się nie kłócą, bo mają jedną miseczkę, z której mogą się...
Tutaj są ubieranie dawniej i dziś. To jest ubieranie dawniej.
Też jest służąca, co? Taka mieli kiedyś pomoc.
Stroje przed 100 lata. Wybór materiału, mierzenie, cięcie, sycie. A teraz to jest dziś. To jest totalna różnica posługiwania i semiarka.
Leżą rzeczy, no ojej. <laughs> Rozwalone.
I ten to Tomek, ten po prostu to Tomek to taka rozrabiaka.
Bałaganiarz. <laughs> Mamusia was ten... Nie, nie gna. Wy lubicie też, jak jest porządeczek.
Tutaj jest jak dzieci mają respekt, jak dzieci witają rodziców kiedyś, a jak dzieci witają dziś. To jest Tomek i Ania i oni po prostu wbiegają do kuchni i tata na nich patrzy.
Witają się z mamą. Dzień dobry.
Nie, a później kiedy tata się na nich patrzy i mówi, żeby powiedzieli coś, no to oni powiedzą coś.
Tylko dawaj żarcie!
A tutaj ładnie podają rączki sobie dawniej.
A tutaj? Dzień dobry. Słuchajcie, tak.
To jest chyba moja najlepsza strona, którą najbardziej lubię. Komunikacja dawniej i dziś. No to kiedyś był rower, motocykl, ale taki innym rodzaju. Kiedyś ludzie nie latali samolotami, tylko sterowcami. I kiedyś nie było autobusów, tylko tramwaje. A to jest taki inny rodzaj auta, automobil. One już tak nie istnieją, już nie są używane.
A tutaj jest komunikacja dzisiaj. Rower, motocykl, samolot, autobus, samochód. Mówiłem wam, że to jest totalnie inna komunikacja. Tutaj jest szkoła dawniej.
Linijka i przez ręce!
No, a nauczyciel jest surowy.
Jak niegrzeczny.
Wygląda, jakby nie wiedział czegoś. I uczniowie robią lekcje. Tutaj jest na pewno pan dyrektor. U, ma śmieszną kitkę. A to jest szkoła dziś. Dzieci malują sobie, no, bardziej kolorowo.
Bardziej kolorowo, co? Kiedyś było, znaczy kiedyś, teraz jest bardziej kolorowo, a kiedyś były drewniane stoliczki, drewniane krzesełka.
No tak. Patrzę, jest ten
Jest też, jeżeli chodzi o ubranka te szkolne, tak? To kiedyś ubranka, widzę, takie były mundurki szkolne, bo wy macie takie mundurki tutaj, a tutaj już dzieci są ubrane tak kolorowo.
Tak.
Jest kolorowo. Nawet ściany są bardziej kolorowe.
Teraz zabawki dawniej i dziś. No to kiedyś dzieci się bawiły drewnianymi klockami, konikiem na biegunach, bąckiem, olewiane żołnierzyki, plusowym misiem, lalka ze porcelany, kulanie obręcy, takim z patykiem.
To ciekawe. <laughs> Bączek, pamiętam mamusia bączek. Akurat miałam skakankę i lubiła mama na skakance skakać.
A tutaj są zabawki dziś.
No teraz proszę bardzo.
Klocki plastikowe, plusowe maskotki, traktorek, konsola, rolki, gry komputerowe. Moje najgorsze.
Konsola i to bym wypierdzieliła.
Pią, pią.
Konsola i gry przez okno!
A ja do kosa.
A tutaj jest, jak dzieci się bawiły kiedyś, a dziś.
Wyrzuciłam.
Tutaj jest ten sam park kiedyś i dziś. Jak. I tutaj jest ten park, jak dzieci się bawią.
Też kiedyś co były huśtawki, tylko nie było na przykład zjeżdżalni i wózek jeszcze jakiś stary był.
I tutaj jest jak gdzie... Tak. I tutaj jest, jak dzieci się dzisiaj bawią. Jak dzisiaj się bawią. I tutaj widzisz, chłopcyk sobie kula obręcą. Widzisz?
O, kula sobie tak.
Tutaj. Taki chłopcyk sobie idzie. Tutaj pokazują jak kiedyś myło się rzecy. No to kiedyś musiałeś najpierw włożyć do kocioł z paleniskiem rzecy, później żeby je nagrzać. I to jest, jak się prało.
Później była taka tara, co? Tara, na takiej tarze, palia i dzwoń pralniczy i żelazko z duszą.
Dzwon pralnicy, tara. Taka to jest tara, to jest balia. To są ostre, widzicie?
Trzeba było
Niebezpieczne.
Co to z duszą?
uważać.
A to jest pranie dzisiaj.
Para. O, teraz praleczka, suszareczka.
Pralka, susarka, żelazko elektryczne. Tata ma łatwość.
Akurat my nie mamy suszarki, co, bo my mamy pralkę, ale to jest tak luksus.
I tutaj mama robi sałatkę, a tutaj ona lubi klusecki, tak chyba, klusecki.
To tu pani takie, to jeszcze taka pani, która im pomagała.
Co to dusa? Para?
Służąca, taka para.
Czy dusa to para?
Tak.
A tutaj jest, jak lekarze się opiekowali dzieciom dawniej i dziś.
O, właśnie, syropek z cebulki był, co? Z miodziku.
No to kiedyś było lepiej, bo kiedyś lekarze się opiekowali takim normalnym, dawali bardzo dobre leki.
Syropek był z cebulki, z miodziku, rumianek.
No to jest taki stary pan starszy, to jest starszy doktor i on leczy tego chłopcyka.
Tylko wiesz, inhalacje były naturalne, ale nie było takich paracetamoli. No mi się wydaje, że teraz chyba troszkę Nie wiem właśnie, czy jest lepiej, Krzysiu, chyba lepiej, że z tych leków jest troszkę więcej, bo kiedyś jak ludzie bardzo, bardzo chorowali, to niestety no, dużo ludzi umierało, bo nie brakowało takich odpowiednich lekarstw.
A tutaj no. Ten pan doktor ma książki o lekach jakiś. Tutaj ma jakieś trochę leki, caska człowieka, ale to sztuczne. Tutaj jest dziś jak lekarze się opiekują dziećmi, tutaj jest mama, to dziecko jest chore, to pani sprawdza.
Już lekarstwo, już jest syropek, widzę przeciwgorączkowy, co tableteczki. I tu jeszcze w nagrodę lizaczki, co?
Lizacki.
I misiu sobie siedzi, żeby tak się dzieci czuły
A tutaj jest własny czas dla dawniej i dziś, dla rodziców.
bezpiecznie.
No to kiedyś rodzice sobie chodzili na spotkanie taneczne, słuchali sobie muzyki ze gramofonu, czytali książki i sobie chodzili do kino nieme, gdzie nikt nie gadał. To było kiedyś inaczej.
Widoczek.
Tutaj jest czas wolny dzisiaj, impreza, otwarzasz NPC, komputer, internet, kino.
A, no właśnie, ten komputer, co internet.
No i to jest koniec książeczki. Tutaj piszę jeszcze na koniec, jak będzie wyglądać życie w domu za kolejne 100 lata. I ta książka została napisana w
Będziemy fruwać statkiem kosmicznym. <laughs>
Trochę za długo.
2020 roku. I ta książka jest do tego kosztuje 8,90 zł. 8,90 zł.
Bardzo ładnie, kochani.
Jeśli chcecie kupić te całe książeczki, no to sobie pójdźcie do biblioteki albo na internet, sobie pójdźcie, ale wiem, że tą książeczkę dawniej i dziś, jak zły dzieci przed 100 lata, dużo ludzi reklamuje.
<laughs>
Jak wiem, jakaś pani oglądałem i reklamowała tą książkę dawniej i dziś. No to ona też fajnie reklamowała, opowiadała o tej książce. Ta książka jest bardzo znana na świecie we Polsce, bo Mądra Myśl też jest bardzo znaną kolekcją, tak mówią ciecie. No to każde te książeczki z Mądrej Myśli są bardzo znane. Papa i to jest moje książki, to są moje książki.
Subskrybujcie, lajkujcie.
Subskrybujcie i lajkujcie.
<laughs>
Ciekawe książeczki bardzo, bardzo polecam, żeby kupić.
A zwłaszcza tym bardziej, że zbliża się już Mikołajki, co i gwiazdeczka, to dzwońcie tam do babuni, do dziadziunia, do ciociunia, mamuni.
Tak. Jeszcze teraz pokażę te książki, żeby nie zapominać.
I nie.